Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, postanowiłem połączyć przyjemne z pożytecznym, a może inaczej, upiec dwie pieczenie na jednym ogniu i zaprosić Państwa na stream, który jutro się odbędzie około godziny siedemnastej, jak dobry Pan Bóg i O B S pozwoli. I jednocześnie pokazać Państwu fajną aplikację, którą sobie kupiłem, tego samego dnia zresztą, którą kupiłem z tą aplikacją FaceApp, którą Państwu pokazywałem, która zbiera dane, a niech moje dane zbiera i tak moje, moich tyle zdjęć jest w sieci, że i tak już chyba mi bardziej nie zaszkodzą. Kupiłem tę aplikację AutoRap, uwaga, odpalam, za niecałe cztery złote. Polega ona na tym, że się coś do niej mówi i ona tak zmienia głos i poddaje pod daną piosenkę. Proszę sobie zobaczyć, jakie są do wyboru. Jest ich bardzo dużo i ona to zamienia w taką piosenkę. Jest to bardzo fajne. No i sobie zobaczmy. Ja nie wiem, czy Państwu, czy Państwo będą to wszystko, czy to będzie jakoś fajnie wyglądało, dlatego że jestem w bardzo niewygodnej pozycji. Naprawdę w bardzo. Tutaj nagrywany jest iPhone'em S E, jest na górze pochylone. Mam nadzieję, że nie spadnie, nie rozwali mi nota. Ja siedzę z boku. No ale dobra. Miesięcznie kosztuje cztery złote ta aplikacja, to wspomniałem. No zobaczmy, co to jest. Ściszmy trochę. Dobra, nie wiem, co to jest. Despacito to jest. Down, Jason. Kurwa, Papa Dance by jakie dali albo coś, a nie jakieś szatańskie disco polo rapowe. Co to jest? Dobra, pokażę Państwu. Select naciskamy. Rap to jest do rapowania. Boże, mam nadzieję, że się nie wypieprzę z tym wszystkim. Naciskamy talk i oczywiście tak jak instrukcja mówi, bierzemy smartfona i gdy naciśniemy nagrywanie, mówimy tekst. Zapraszam Państwa na streama w niedzielę o godzinie siedemnastej, gdzie będą Państwo widzieli mongolskiego króla. No dobra, teraz słuchamy.
Zapraszam Państwa.
Zapraszam Państwa na streama w niedzielę o godzinie siedemnastej, gdzie będą Państwo widzieli mongolskiego króla. Zapraszam Państwa na streama w niedzielę o godzinie siedemnastej, gdzie będą Państwo widzieli mongolskiego króla.
No tak to mniej więcej wygląda. Change beat i znajdę Państwu coś, coś bardziej modnego. Barbie Girl. O! Stary hit, stary, ale jary. No to nagrywamy. E, jakiś rap muszę wymyśleć. Wbijaj młodzieży na streama, wypiję mnie jednego klina. O cholera, może nieładnie trochę, że namawiam do alkoholu.
Wbijaj młodzieży na streama, wypiję jednego klina. Wbijaj młodzieży na streama, wypiję jednego klina.
Dobra, słabe jest. Najlepszy jest chyba rap. Zrobimy styl dre. No to coś wymyślmy. Hej dziewczyno, hej chłopaku. Mam nadzieję, że masz wymyte, wymyte pachu. <laughs> Kurde, no nie, no ale zobaczmy, no. Wiecie, że nie znam się na rymach.
Hej dziewczyno, hej chłopaku, mam nadzieję, że masz wymyte, wymyte pach, pach, pachu.
Nie no, żenua. Jeszcze raz, jeszcze raz. No to zróbmy tak, no to zróbmy może jakiś rap. Czekaj, bracie, wyjmij... Bracie, wyjmij z zębów włos ścipy, bo należysz do samczej ekipy. Unikaj konszachtów z frajerami, bo skończy się to odleżynami. O kurde, żenua. No posłuchajmy, co wyszło.
Bracie, bra, bra, bracie, bra, bracie, bracie, wyjmij z zębów włos ścipy, bo należysz do samczej ekipy. Unikaj konszaktów z frajerami, bo skończy się to odleżynami, leżynami, leżynami. Bracie, wyjmij z zębów włos ścipy, bo należysz do samczej ekipy. Unikaj konszaktów z frajerami, bo skończy się to odleżynami, leżynami, leżynami.
No.
Bracie, bra, bracie, bra, bracie, bra, bracie, bracie, wyjmij z zębów włos ścipy, bo należysz do samczej ekipy. Unikaj konszaktów.
E, dobra, no to jakieś rapy trzeba wymyśleć, ale Państwo wiedzą, że jestem bardzo kiepski w tych całych rapach. Miały być rapy, a, a są ran... kurde, randaty. Jezu, no, no nie umiem no po prostu tych rymów układać. Kurwa! Oni te, te młode, to oni te marihuany wstrzykują, to oni umieją. A ja już starszy pan jestem, zacznę tutaj. Dobra, no to zróbmy...
Może jakoś tak. W niedzielę o siedemnastej będzie stream. W niedzielę o siedemnastej zapraszam na stream. Wbijaj, bracie, albo dostaniesz w ryj. O, tak mi się zrapowało.
O siedemnastej zapraszam na stream. Wbijaj, wbijaj, wbijaj. W niedzielę o siedemnastej zapraszam na stream. Wbijaj, wbijaj, bracie, albo dostaniesz w ryj, dostaniesz w ryj. W niedzielę o siedemnastej zapraszam na stream. Wbijaj, wbijaj, bracie, albo dostaniesz w ryj, dostaniesz w ryj, dostaniesz w ryj. W niedzielę o siedemnastej zapraszam na stream. Wbijaj, wbijaj, wbijaj. W niedzielę o siedemnastej zapraszam na stream. Wbijaj, wbijaj, wbijaj. W niedzielę o siedemnastej zapraszam na stream.
Eee.
Wbijaj, wbijaj, bracie, albo dostaniesz w ryj, dostaniesz w ryj.
No nie umiem tych rapów całych. Kurwa, ta młodzież, to oni teraz te komórki mają, to wszystko oni mają. Mięso jedzą, rosną na tym mięsie, oni te rapy to układają, bo to młodzi są. Dobra, żeby Państwu coś pokazać. No, chybił, trafił, zamykam oczy. Bach! Fokus, Ariana Grande. Nie, no to tak chciał los. No to nie wiem, może... Mm, o siedemnastej w niedzielę to nie dla frajerów miejsce? Mm, jak w kolejce śródmiejskiej. No nie, no ja nie potrafię, no.
O siedemnastej w niedzielę to nie dla frajerów miejsce. Jak w kolejce śródmiejskiej, miejskiej, miejskiej. O siedemnastej w niedzielę to nie dla frajerów miejsce.
Nie. Ja nie umiem, to młodzi teraz tymi rapami się zajmują. Hip hop hooray, co to jest? O, kurwa, dobre. Może coś życiowego. W Biedronce byłem, siatkę cebuli zakupiłem. Oblukałem panią przy kasie. Splunąłem przy swoim Adidasie. Nie, no ja nie umiem.
Cebuli, cebuli, cebuli. W Biedronce byłem, siatkę cebuli zakupiłem, oblukałem panią przy kasie, splunąłem przy swoim Adidasie, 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 Adidasie. W Biedronce byłem, siatkę cebuli zakupiłem, oblukałem panią przy kasie, splunąłem przy swoim Adidasie, Adidasie. W Biedronce byłem, siatkę cebuli, cebuli, cebuli. W Biedronce byłem, siatkę cebuli, cebuli.
Nie, ja to nie umiem, ja to się nie znam na tym. In my soul, co to jest? W mojej duszy, tak? Się kurwa zna angielski. Nie, jakiś badziew jakiś. Insane in the brain.
Dobre. Tylko co by tu wymyślić? Coś życiowego. Um, może nie wiem. Um, w Biedronce alejami chodziłem. Świnie na streama o siedemnastej w niedzielę zaprosiłem. O.
W Biedronce alejami chodziłem, świnie na streama o siedemnastej w niedzielę zaprosiłem, zaprosiłem, zaprosiłem. W Biedronce alejami chodziłem, świnie na streama o siedemnastej w niedzielę zaprosiłem, zaprosiłem, zaprosiłem. W Biedronce alejami chodziłem, świnie na streama o siedemnastej w niedzielę zaprosiłem, zaprosiłem, zaprosiłem.
Nie, no, że no.
W Biedronce alejami chodziłem, świnie na streama o siedemnastej w niedzielę zaprosiłem.
Dobra, coś ostatniego zróbmy, żeby pokazać Państwu, jak działa ta aplikacja. O kurwa, za moich czasów to A-Show, B-Show Lucky leciało. I to były hity. Ładne. Jealous, czyli to chyba zazdrość po angielskiemu, nie? Kurwa, zna się angielski, co? Love the way you lie. Eminem, feat. Ruhanna. Cicho, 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 bo Pysia obudzimy. O, Florida. Florida miała... To nie można <laughs> takich rapów, dobra. Eee... Me too, o! Me too, bo jestem feministą, walczę o równouprawnienie. No zobaczmy. Tok. E, no to może tak. E, e, na spontanie. O siedemnastej stream w niedzielę się odbędzie i będzie niezłe grzmotnięcie. Nie, no ja nie umiem po prostu tych rym.
O siedemnastej stream w niedzielę się odbędzie i będzie niezłe grzmotnięcie. O siedemnastej stream w niedzielę się odbędzie i będzie niezłe grzmotnięcie. O siedemnastej stream w niedzielę się odbędzie i będzie niezłe grzmotnięcie. O siedemnastej
Dobra, żenata. Dobra, ostatni koniec. Kurwa, co to jest? Jakieś trochę amerykańskie. O, sorry, Justin Bieber. To jest ładna piosenka. Bardzo ładna piosenka. Bardzo ją lubię. Tylko co tu by wymyśleć? Ehm...
Co by tu wymyśleć? E... Hmm, może coś przepraszam. Przepraszam, że stream będzie tylko trzy godziny trwał. Ale ładne panie ciągle rucham. Mm. Wbijajcie na streama o siedemnastej w niedzielę. Lepiej u mnie przebywać niż w kościele. Mm, hmm. Będą fajne maniury i spoko goście, którzy mają gościec. Nie, no ja nie potrafię. Dobra, no już ostatnia rzecz.
Przepraszam, że stream będzie tylko trzy godziny trwał, ale ładne pani, ładne pani, ładne pani, ładne pani. Przepraszam, że stream będzie tylko trzy godziny trwał, ale ładne pani, ładne pani, ładne pani, ładne pani. Przepraszam, że stream będzie tylko trzy godziny trwał, ale ładne pani ciągle tam. Wbijajcie na streama o siedemnastej w niedzielę, lepiej u mnie przebywać niż w kościele. Będą fajne maniury i spoko goście, którzy mają gościec. Nie, no ja nie, no ja nie, no. Przepraszam, że stream będzie tylko trzy godziny.
No widzicie, szanowni państwo, nie przygotowałem się. Zresztą jakbym się przygotował, to by wyszło sto razy gorzej. Rick Ross. The world is yours. Kurwa, jak Anglik urodzony. Jak urodzony w Anglii. The way. <laughs> Droga. Nie ma tego bita. Want to want me. O, Venga Boys. Dobra, ostat-, to już naprawdę ostatnie. E, no to nie wiem, no co by tu wymyśleć? Hmm. E, może nie wiem. E, o siedemnastej zapraszam na niedzielnego streama. Będzie grała ekipa Murzyna? Będą ładne dziewczyny. Kurwa, nie umiem tego zrobić.
siedemnastej zapraszam na niedzielnego streama, będzie grała ekipa. O siedemnastej zapraszam na niedzielnego streama, będzie grała ekipa. O siedemnastej zapraszam na niedzielnego streama, będzie grała ekipa Murzyna, będą ładne dziewczyny. Kurwa, nie umiem tego zrobić. O siedemnastej zapraszam na niedzielnego streama, będzie grała ekipa Murzyna, będą ładne dziewczyny.
Dobra.
Kurwa, nie umiem tego zrobić.
Dobra. Szanowni Państwo, to by było na tyle. To jest taka aplikacja z Panem Dobrym Bogiem, jeśli istnieje. Chłop w dom, Bóg w dom i zapraszam jutro Państwa na siedemnastą, jeśli nie będzie żadnej awarii, to jest bardzo możliwe. Zwłaszcza gdy ja obsługuję komputer. Pozdrawiam serdecznie, miłej nocy. Cześć.